Patronem odcinka jest Pro Custom.
Powiem tobie tak, jeżeli twoja przyszła żona będzie miała na tyle wygodną sukienkę, żeby po pierwsze wsiąść do tego samochodu, wysiąść, ale przede wszystkim, żeby ta sukienka się zmieściła i nie będzie jej przeszkadzało, że jest w tym samochodzie ciepło, to wszystko przed tobą. Ja też taki plan miałem.
Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd. Wyjechałem Mazdą na sobotnią przejażdżkę i przyjechałem do Mapadama Motorsport. Tam za moimi plecami ostatnie, dosłownie ostatnie e, kosmetyczne poprawki przy Nissanie S piętnaście. Już za chwilę pierwsze odpalenia silnika dwa J Z Strokera na trzy i cztery litra o mocy ponad tysiąca koni mechanicznych. Już za chwilę zobaczycie, jak brzmi S piętnaście Grzegorza Hypkiego, jak ona się prezentuje jeszcze bez bodykitu, ale jak widzicie z tyłu za mną bodykit już widać na e, lawecie i e, on e, z, tu prosto z Warszawy, e, ten bodykit razem z samochodem jedzie do modelarni Pawlak na to, aby wszystko ładnie wypieścić, wypielęgnować i pokazać samochód w pełnej krasie. Już za chwilę zobaczycie, jak to wszystko wygląda i powiem wam szczerze, że ja naprawdę nie mogę doczekać się tego odpalenia. Chodźcie do warsztatu i zobaczymy, co tam się dzieje. Paweł Korpuliński, nowy look, chyba dopiero co od Motobarbera wyszedłeś.
<laughs> No nie, nie konkretnie od Motobarbera, ale rzeczywiście byłem u fryzjera po dłuższym czasie, także tak.
No.
Słusznie, słuszna uwaga.
Długo na zapisy się czeka teraz?
Wiesz co, czekałem prawie tydzień.
Wow, no to nieźle. Idziemy tak troszeczkę w stronę wyjścia we dwóch, a w zasadzie stoimy przy wyjściu, bo zaraz tymi drzwiami, za którymi stoi nasz operator Mateusz, S piętnaście wyjedzie. Pojedzie na wszystkie sprawy związane z bodykitem, na, na jego montaż, spasowanie i tak dalej, i tak dalej. Cieszysz się, że już wyjeżdża?
No tak, ale jeszcze do nas wróci. <laughs> Bardziej będę się cieszył, jak już będzie skończona, jak już ta finalna wersja wystrojona, gotowa do walki.
Mhm.
Ale teraz tak, no jest to kolejny etap, kolejny etap prac i jak, jak dotychczas, dotychczas to jesteśmy bardzo zadowoleni z, z wyniku naszych starań. No i jest to, to jakiś mały powód do radości jest, tak, że jakby i jeżeli chodzi o czas wykonania tego i to, że wszystko udało się nam pospinać i po, pozałatwiać, po, po, podobierać, więc, więc jak najbardziej tak.
Mhm. Jak ona już przyjedzie w całym bodykicie oklejona, wypieszczona, wycyckana, to co wy będzie jeszcze tu będziecie musieli robić?
Wiesz co, no są jeszcze rzeczy, które trzeba przygotować jak na sto procent, żeby auto było gotowe na, na rolki i na, na strojenie. No posprawdzać, czy wszystko, jeszcze raz posprawdzać, czy wszystko jest szczelne, czy nic nigdzie nie cieknie, czy wszystko jest poskręcane.
Mhm.
To już tak naprawdę są takie kosmetyczne, mechaniczne zabiegi, już takie minimalne, że tak powiem, ale też bardzo ważne, tak?
Mhm.
No bo nie możemy sobie pozwolić na jakiekolwiek awarie czy jakieś niedopatrzenia przed tym, jak samochód będzie mapowany.
Przewidywany czas na to, kiedy ona już po raz ostatni stąd wyjedzie, to za ile to mniej więcej może się odbyć?
Ciężko jest mi to teraz określić, to zależy jak pójdą wszystkie inne prace, yy, zależy od tego, czy, No, kiedy i Bartek będzie mógł zająć się strojeniem tego samochodu i czy, czy wszystko jakby będzie zrobione na czas, więc nie, nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy powiedzieć kiedy, ale myślę, że to jest kwestia no, maksymalnie kilku tygodni.
To idealny czas na to, aby podziękować moim patronom za wsparcie. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, kliknij w link, który masz w opisie filmiku i dołącz do grona moich subskrybentów w Patronite. Pomóż mi promować polski drifting. Dzień dobry.
Witam cię serdecznie.
Jak żyjesz?
Bardzo dobrze.
Dawno żeśmy się nie widzieli, co?
Oj, dawno, dawno, no ale takie czasy.
Ale schudłeś coś.
Nie, ale dziękuję, ten czerń wyszczupla.
<laughs> Czarny wyszczupla. Czarny mamy także na karoserii, ale ona nie będzie szczupła. Cała.
A, będzie tłuste.
Będzie gruba.
To będzie tłuste auto.
Ładne złote akcenty. Chłopaki z Mapadamy widać, że tu fajną inwencję mieli. Yy, mamy silnik już teraz w pełnej krasie i on będzie tak wyglądał już cały czas, tak? To jest jego finalna wersja, można powiedzieć.
On będzie, nie będzie tak wyglądał, on będzie robił
A to tak będzie brzmiał.
i będzie no tam i jeszcze będzie płomieniem. Tutaj będzie miał, no.
Płomienie tu będą. Tu stąd.
Tak, z Westgate'ów, tak.
Na szybę, czyli będziesz miał tutaj efekty świetlne. Nie będziesz się bał, bo nie przyzwyczajony jesteś do tego.
To efekty świetlne są dla Was, operatorów kamer i oczywiście dla fotografów i też dla publiczności.
Dla widzów, przede wszystkim dla widzów, tak jest. Yy, obej- obejdźmy sobie ten samochód troszeczkę. Jakieś problemy z silnikiem yy, podczas odpalenia, które za chwilę będzie, ale czy jakieś problemy były podczas wkładania silnika, yy, robienia wszystkiego z nim?
Nie, raczej mieliśmy wszystko, problemem był koronawirus, jak wiesz, ale akurat silnik był już złożony i mieliśmy go tutaj fizycznie na miejscu. Mapadama Motorsport mieli gdzieś tam problemy, bo brakowało jakichś części, elementów, gdzieś tokarz nie pracował, zawsze coś, jakieś coś trzeba wykonać i z tym był problem, ale że tak powiem zaskakująco pierwsze odpalenie po jakiś tam, wiesz, tu sprawdzenie kostki, tu coś dołączyć, złączyć, odpalił.
Mhm.
Także nie było z niczym problemu, nie?
Świetna sprawa. Bardzo się cieszymy. Za chwilę usłyszycie, jak S piętnaście Grzegorza brzmi, a będzie brzmiała naprawdę ładnie. Tak mi się wydaje. <laughs> Wierzę w to bardziej. Hamulce. Z przodu i z tyłu takie sama, taka sama, że tak powiem, średnica tarczy, trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów.
trzysta pięćdziesiąt pięć z tyłu, z przodu trzysta sześćdziesiąt pięć.
trzysta sześć, a, czyli jednak z przodu troszkę większa, tak?
Mamy osiem tłoczków, zacisk Kasporta, czyli taki kawał hamulca.
Ale i tak nie będziesz go używał.
Nie, hamulce są dla tchórzy, ale wiesz, że to jest to democar firmy F M I C, więc też wypadałoby, żeby z przodu hamulce były należyte, a nie, że jest tam jakiś taki, taki drobny zacisk, ale lepiej mieć niż nie mieć.
Nic nie mieć. No i w barwach sponsora. Środek czarny, bardzo ładny, bardzo elegancki. Można by na wesele pojechać takim samochodem. Ja na przykład jakbym, że tak powiem, ślubował kiedyś, jeśli tak się stanie, to bardzo bym chciał takim samochodem do ślubu jechać.
No miło mi to słyszeć, także no musisz taki samochód Gdzieś nabyć lub też wypożyczyć, bo to wiesz, dwa miejsca są, nie? Powiem tobie tak.
Dokładnie, dokładnie. Drugi fotel będzie.
Tak, oczywiście. Powiem tobie tak, jeżeli twoja przyszła żona będzie miała na tyle wygodną sukienkę, żeby po pierwsze wsiąść do tego samochodu, wysiąść, ale przede wszystkim, żeby ta sukienka się zmieściła i nie będzie jej przeszkadzało, że jest w tym samochodzie ciepło, to wszystko przed tobą. Ja też taki plan miałem. Nie udało się.
Aha, rozumiem. Nie udało się. Ale, że tak powiem, sukienkę trzeba będzie wybrać pod samochód, no nie będzie innego wyjścia. Yy, Ecumaster bardzo ładny. Może nam zaprezentujesz, jak tu się ładnie wszystko świeci, bo jest naprawdę bardzo ciekawie. Wsiadasz do środka zapewne.
No nie wiem, mam siąść?
Wsiądź!
To ja wsiadam.
Będzie ci wygodniej.
Uwaga, demonstruję.
Ja odejdę tutaj, żeby Mateusz... Naszym operatorem w tym momencie jest Mateusz z Watch This Car, któremu dziękuję i którego wszyscy pozdrawiamy. Tu będzie bardzo ładna tapeta, ja już to wiem.
Pozdrawiamy.
Wy się przygotujcie na to. Zobacz.
Jaka ładna! <laughs> Widzicie, co mi wstawili, to nie jest zamierzone. Tak to nie powinno wyglądać, ale też e, pokazali mi e, e, stare czasy. Przypomnieli.
Tam bardzo fajne kolorki. Yy, myślę, że taka identyfikacja kolorystyczna, każdy guzik w innej barwie, to też będzie na pewno trochę wpływało na intuicyjność używania, co?
Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało do końca, bo to jest na razie tak forma testowa e, tego panela i w którym kierunku pójdziemy, zobaczymy. Chłopacy mi pokażą, e, co dla mnie będzie pasowało, bo wierz mi, że wyświetlacz i wszystkie te rzeczy dookoła mają mnóstwo funkcji, e, których możemy sobie to wszystko praktycznie przestawić, dostroić pod siebie i dopiero wtedy, gdy usiądziemy tutaj obok z elektronikiem, z laptopem i będzie mi to ustawiać, więc ustawimy to bazowo pode mnie i na pewno zmienimy tapetę, nie?
<laughs> To chodź, wyjść, porozmawiamy trochę o budowie dróg, bo tutaj jest, myślę, temat jak najbardziej do budowy dróg, że tak powiem, zasadny, a mianowicie te walce, które z tyłu są.
<laughs>
<laughs> dwieście osiemdziesiąt pięć, firma Extreme. No i słyszałem, że ta opona już wiadomo, że jest tak dobra, że nawet czołowi zawodnicy z innych dyscyplin motorsportu się przesiadają na Extremy.
Tak, no, firma Extreme Performance Tires jest przede wszystkim polską firmą. E, produkuje opony rajdowe, wyścigowe i to oczywiście driftingowe. Współpracujemy już sześć siedem lat, no, od zawsze. Od tego roku jestem kierowcą fabrycznym marki Extreme Performance Tires, także e, cieszę się z tego bardzo.
Gratulacje.
I tak, dwieście osiemdziesiąt pięć, tak, jest to nowy rozmiar, ponieważ w tym roku Extreme wyszedł też do przodu, ze względu na też na to auto, na, na auto, które będzie bardzo mocne. Z, firma zdecydowała się, żeby wypuścić na rynek rozmiar dwieście osiemdziesiąt pięć w mieszance S cztery, czyli mamy nową mieszankę gumy. No i przede wszystkim też mamy bieżnik zupełnie inny niż ten, co zawsze przywykliśmy. Po, po, pozwoli to przede wszystkim na większą stabilną.
I większa powierzchnia chyba też jest gumy styku, prawda?
Tak, tak i też lepiej odprowadza ciepło, większe, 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 większa stabilność toru jazdy, jest lepsze trzymanie boczne, także jest to przemyślana konstrukcja i wierzcie mi, daje <laughs> dużo, dużo fajnych doznań.
Starczy, starczy mocy?
Była ta, mocy starczy, opon też starczy. No w zeszłym roku testowaliśmy ten rozmiar dwieście sześćdziesiąt pięć i wierzcie mi, dwieście sześćdziesiąt pięć sześćset konna Balbina naprawdę miała ciężko, nie zdecydowałem się, żeby na tych oponach jeździć, ponieważ były dla mojego auta zbyt przyczepne.
Rozumiem, bardzo miękka mieszanka. Ja tu, jak tłumaczyłeś sobie, troszeczkę paznokcia powtykałem i naprawdę jest, powiem wam szczerze, miękko.
Takie zboczenie.
Jak się nagrzeje, to myślę, że będzie trochę jak guma do żucia, taka rozrzuta.
Będzie idealna do tego, żeby szybko się i pewnie przemieszczać po torze i kąsać tak bliziutko przeciwników.
Bardzo dobrze. No jak nie, opona tak szeroka, to na osiedlu będzie można coś tam ugnieść budowlańcom, jak będą robili drogę.
Tak. <laughs> No niesamowicie, bo cieszę się, że no jesteśmy na tym etapie, nie cieszę się, że wszystko się obsunęło w czasie i na chwilę obecną to wszystko też się przesuwa, jeśli chodzi o zawody, ale no jak się nie cieszyć, jak takie fajne, błyszczące, kurde, e, rzeczy się dzieją, do tego silnik odpalił, a teraz z każdym dniem będziemy się cieszyć coraz bardziej, ponieważ auto będzie już nabierać tych kształtów takich już finalnych, a teraz mamy konstrukcję, którą widzimy i nas cieszy, a nie mamy bodykitu i nie mamy tego wszystkiego, tych błyskotek, smaczków, oklejenia, jak wiesz, no tego wszystkiego, co sprawia, że ten samochód robi się samochodem, a nie tylko projektem, bo na chwilę jest to projekt, można powiedzieć.
<laughs> Cieszysz się? Kiedy pierwsze jazdy, pierwsze testy? No ja już widzę, że już chodzisz z nogi na nogę, już do piętnastki wsiadasz, bo u Darka Fabisiaka ostatnio byłeś.
No, wiesz co... To, to jest też takie, wiesz, treningowe zagranie z Darkiem Fabisiakiem, dziękuję, dziękuję mu bardzo. Darek Fabisiaków ma tych S piętnaście trzy i jedną ze swoich... Trzy albo cztery?
Trzy.
Trzy. E, Więc jedną mi pożyczył swoją zapasową, tą taką na chwilę obecną tą najgorszą, w cudzysłowie. Głównie oswajam się z tym, jak ten samochód się zachowuje, przygotować Faba, jak on działa, ale przede wszystkim też mogę się poznać gabaryty tego samochodu i zobaczyć, co mi pasuje, a co mi nie pasuje, czego się spodziewać w swoim aucie i poznać przede wszystkim, co można by było w moim zmienić, albo co w moim będzie o wiele lepsze niż w tych, co jeżdżę. W następnym tygodniu jestem z nim umówiony, żeby pojeździć S piętnaście trzy U Z Twin Turbo, tak, tam to, która też generuje prawie tysiąc koni, także tam też jest srogo z mocą i to jest auto, które już jest tak zbudowane, dajmy na to, na top, więc też będę miał porównanie i, i to jest też kolejny etap, że znowu się przyzwyczaiłem do tego samochodu, a to też nie będzie to jeden, pierwszy i ostatni trening mój w A M Z Motorsport, także ta współpraca się rozwija, dla mnie jest bardzo cenna i ważna, bardzo za nią dziękuję.
To na dwóch turbinach już, tak? Za chwilę usłyszymy, jak ta piękna ślicznotka ma już imię. S piętnaście oczywiście F M I K U Performance, ale ma takie jakieś... Takie...
To już naz-, nazwę, którą wspomniałeś, jest to nazwa e, właściciela firmy, która e, jest, e, no, są właścicielem tego samochodu, więc jest to układ w ich stronach i wszędzie na tych moich social mediach ta nazwa funkcjonuje i na chwilę obecną e, nie chcę nadawać imiona tego samochodu, ponieważ nie jestem jego właścicielem. Jeśli szef Olek, właściciel, prezes F M I C powie, że nadajemy, no na pewno coś wymyślimy.
Za chwilę usłyszycie, jak ta piękna perełka, czarna perła, będzie pracowała.
S piętnaście, jak słyszeliście, brzmi naprawdę bardzo pięknie. W tym momencie jest już spinana na lawecie, ponieważ w tym momencie wyjeżdża do modelarni Pawlak, gdzie zostanie zamontowany body kit, gdzie auto zostanie dopieszczone, oklejone i w takiej wersji, która, e, którą już będziemy oglądać na zawodach, przyjedzie z powrotem do Mapadamy Motorsport i tak jak słyszeliście w wypowiedzi Pawła Korpulińskiego, będą tutaj, e, można powiedzieć, same kosmetyczne zmiany. Pada trochę deszcz, ja wsiadam do Mazdy, na szczęście niedawno naprawiłem dach, a więc nie boję się o to, że e, zmoknę. Także bardzo fajnie, bardzo się z tego cieszę, że w końcu się zmotywowałem i to zrobiłem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Driftingowy Nerd. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftu, to subskrybujcie mój kanał. No i dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak na ten moment podoba Wam się projekt S piętnaście.